Hej, witajcie, cześć, ja jestem Nexos i na samym początku tego filmu chciałem tutaj walnąć taką notkę, nie chciałem przedłużać się zbytnio, natomiast chciałem poinformować po prostu z góry, że to, co widzicie tutaj, jest to nic innego jak akcja sponsorowana na święta. Odezwała się do nas firma, powiedziała: hej, słuchaj, dostaniecie sprzęt, dostaniecie super pieniądz, dostaniecie super rzeczy, które będziecie mogli rozdać widzom. No i stwierdziłem, że okej, jak najbardziej, jeżeli coś mogę też ugrać gdzieś tam dla was, to jak najbardziej spoko. Lubię sprzęt, lubię testować sprzęt, więc jak najbardziej się zgodziłem. Więc jeżeli komuś to nie odpowiada, jak najbardziej może po prostu opuścić ten materiał. Natomiast zainteresowanych, jak wygrać jakiś tam sprzęt i tak dalej, zapraszam do tego filmu. Mam nadzieję, że po prostu docenicie szczerość i tyle.
Ale nie za gardło, nie musisz go dusić. Co za śmierć z ciebie, Asia. Jest? Ty chcesz zamienić się czapkami? No ej, a... No dobra, no niech będzie, no ja wezmę sobie tą. Ja sobie wezmę tą. Niech ci będzie. No, nagle chcesz tą? Ała, no nie musisz mi ciągnąć za włosy.
Czy to się już nagrywa?
Tak. Witamy, moi drodzy, w otwarciu pierwszego naszego prezentu w tym roku, który został nam nadesłany przez firmę World4Gamers.
Tak.
Są tam rzeczy od firm Esars chyba i Somnik.
Somnik.
Esars i Somnik i Asia, kurde.
Tak. Tak sądzę. <laughs> Chyba że jednak jest co innego, a my nie wiemy.
Asia, to już jest jedna reklama, a ty już drugą robisz.
To lokowanie produktu.
No nic, w każdym razie, jako że przyrzekłem i zawsze mówiłem o tym, że po prostu będę szczery, jeżeli chodzi o takie akcje, no to jest to akcja sponsorowana, natomiast ja nie dostaję za to nic, ale wy za to dostajecie, ja nie dostałem za to ani grosza.
Żadna ściema, żadna ściema.
W każdym razie rzeczy, które tutaj dostaniemy, dwie rzeczy należą z tego co wiem do nas,
Słuchawki.
a reszta będzie dla was. Więc sprawdzimy, co tam tak naprawdę jest, bo ja sam nawet nie wiem, co tam będzie.
Tak. Asia, ty odpakowywujesz.
Część z nich postaramy się jeszcze jakoś giveaway, więc trzeba będzie to w takim razie otworzyć. W każdym razie od razu mówię, że te rzeczy, które tam są w środku, będzie to po prostu nic innego jak giveaway dla was, taki świąteczny w sumie z jednej strony, więc jeżeli, nie wiem, to może teraz już takie, nie wiem, biorę udział, to jedną osobę z komentarzy wybierzemy, która dostanie jakąś rzecz tutaj, reszta będzie na jakichś Facebookach, więc w każdym razie szybko otwórzmy to, po prostu sprawdźmy, co tam jest w środku.
No. Tak. Tak, Asia, otwieraj. No otwieraj.
Asia, otwierasz to?
No, otwieraj.
Wybaczcie mi, ale jestem zmęczony, bo dzisiaj byliśmy na trampolinach, skakaliśmy i jestem w ogóle najedzony i zmęczony.
No otwieraj, zobacz. O, rwi, no. Twoja dola.
Jak to ściągnąć?
No ja to zrobię. No, rwij, masz. Zerwij to. Ciągnij.
Brawo! Tak też ślamazarnie będziesz odpakować swój prezent na święta? No nie wiem, Asia już zaciekawiona, a nawet kot jest zaciekawiony. Szkoda, szkoda, że tutaj...
O Boże, ile oni tego zmieścili. Jezus Maria, ile tego tu jest?
O mój Boże, ja muszę zrobić jakieś takie do środka, czekaj.
O mój Boże.
Asia już pierwszą rzecz wyciąga.
Tak, ona wyciągnie, wam pokaże.
Dajesz radę, Asia, czy nie?
Pokaż do kamery, Asia. Pokaż do kamery.
O tak, za to się łapie. Ślicznie, tylko...
Pokaże się do kamery, czy nie?
Tak, tutaj do kamery pokaż. O, takie coś, brawo, tak.
Brawo! Ale to nie dla ciebie, Asia. <laughs> Wracaj tu. Więc wyciągnijmy po prostu wszystko może najpierw.
Są właśnie Somnika, słuchawki G938.
Nie wiem, czy to nie są moje.
Potem, Johnny, ty pewnie będziesz... Nie, chyba nie.
To nie moje?
Nie, raczej nie, wątpię.
<laughs>
Ty będziesz potem też specyfikację już opowiadał na oddzielnym materiale, nie?
Pewnie tak, pewnie tak.
Tych rzeczy. Więc na razie tylko wam pokażemy, co jest. Więc proszę, są jedne.
Masz kot, to dla ciebie.
Jest SR z Twilight Sparkle. Bo się nazywają Sparkle, więc dla mnie to Twilight Sparkle.
Sparkle? Asia już tam zbiera.
A się już tak, a się już układa.
Asia zbiera, zabiera. To czekaj, weź i załóż czapkę elfa i elfik będzie zabierał.
Elfik, zabieraj rzeczy.
Więc elfik będzie dostarczał.
Tak.
On już wam dostarcza te rzeczy. Masz, Asia? Masz te drugie słuchawki. To jedne musisz zostawić, tak. Musisz tutaj wziąć, tak. Proszę dostarcz to do widzów.
Tak. Myszka z Potter. Harry Potter.
Z Harry Potter, proszę bardzo.
I tych myszek tu jest parę. Nie, czekaj, to są inne, poczekaj. To jest, nie, to to samo jest.
Ja już teraz nie wiem, co tu jest. Ja mówię, to jest wielka paczka.
Są dwa.
Proszę elfie, proszę mi to zabrać.
Boże, ile tego jest tutaj.
O Jezu, ale nie musisz tym rzucać, Asiu.
Potter. Trzy.
Ile tych myszek tu jest?
Patrzę. Cztery. Cztery są. Cztery pary.
Okej.
Są słuchawki również Vortex.
Dobra, wyciągaj jeszcze, no. Ale fajne.
No. I Vortexy mamy...
Ej, te mi się nawet podobają. Dwa.
Nie, bo trzy.
I tamto to jest Sparkle.
A nie, Sparkle też. Są dwa Vortexy, jedno Sparkle.
Dobra, panie Elfiku, proszę zabierać to.
Sparkle, Sparkle, Sparkle.
Proszę zabierać, tylko jedno to.
Jedne chyba są właśnie twoje te Vortexy, wiesz? A moje miały być jakieś żółte, ale... Nie wiem, może to te Somnika to będą dla mnie. Bo jakieś miały być, ja chciałam żółte.
Proszę bardzo. Boże, jak ona zabiera to wszystko, ona jest świetna. Asiu, ale nie niszcz tutaj.
No.
Masz, Asiu? Asiu?
Mamy, moi drodzy, podkładki Sound Table. I ich mamy również w sztukach 4.
Boże, ile tu zestawów jest, wow.
No. I dwie klawiaturki, ale małe, zobacz, jakie śmieszne.
O Jezu, jakie świetne.
Jakie malusie, mogliśmy chcieć klawiaturę.
Ej, ale świetna jest ta klawiatura, ja bardzo chciałem takie coś ten.
Taka mała, czekaj, ja sobie jedną otworzę.
Wiesz, jak ja potrzebowałem taką małą...
Takiej malutkiej?
Tak, ja potrzebowałem taką małą klawiaturę.
Jak bardzo ona jest mała. Jezu, ona jest taka śmieszna, zobacz.
Wiesz?
W sumie nie jest taka mała, ona się tak wydaje, bo to pudełko nie jest takie wielkie.
No w sumie, ale bardzo ładna.
No, ale ona jest...
Asia, sprawdź, ona jest mechaniczna? Zaraz, bo to może wyciągniemy.
Tak, ona jest chyba mechaniczna.
Czekaj, czekaj. Wyciągniemy tutaj.
Mechanical, tak.
Sprawdzimy. <laughs>
<laughs> A to będziemy już w innych odcinkach testować wszystko, nie?
Pewnie tak będziemy.
No bo ona już chce, ja już nie wiem, dobry pomysł.
Okay. Jedna fajna sprawa to to, że można tutaj na bokach, Asiu, a może chodź do mnie córkę, czekaj, tu sobie stań z boku. Tu można tak ten kabelek sobie w sumie tak przewidzisz, na przykład z boczku, z przodu albo z drugiego boczku.
No. Tak.
Fajna sprawa. No nic, musimy to jakoś odłożyć.
No. Tak, wsadź mi z powrotem. Śmieszna taka w sumie jest nieduża, nie?
No mówię, takie coś mi się, kurde, ja muszę napisać do nich chyba jeszcze raz.
No. <laughs> Ja chcę klawiaturę.
I to jest życie właśnie, to jest życie.
No.
Dostajesz sprzęt, który musisz oddać.
Ale oddajemy wam, więc w sumie nic straconego, nie?
Nasz dzielny młody elfik, zobaczcie, bierze tutaj, podnosi to wszystko. Ale Asiu, uważaj, żebyś tam nie porwała, proszę bardzo. I idzie i zanosi to w tamto miejsce. Nie wiem dlaczego, ale stwierdziła, że tak to... Popatrz, jak ona robi to ładnie od ciebie, Marta.
Co?
Mówię, że córka układa ładnie od ciebie.
No to dobrze.
I tutaj jest, zobaczcie, że jakieś tutaj sprzętu, więc jeszcze raz mamy tutaj jakieś klawiatury, mamy tu jakieś podkładki i myślę, że w tym odcinku co byśmy tutaj, kurde, dali za to?
Za to, że zrobię ładny wierszyk.
Może myszkę?
Ja bym dała myszkę z podkładką nawet. Taki zestaw od razu.
No myślę, że taki zestaw mógł być rzeczywiście, czyli mamy tutaj myszeczkę, ja sobie tu usiądę, spotter oraz sand table.
No.
Ciekawe, czy to jest taka duża podkładeczka, zaraz zobaczę, jak ona duża jest.
Nie pamiętam.
Jest, słuchajcie, 320 na 270, gruba na 4 mm, więc całkiem okej. No nic, w każdym razie, moi drodzy, myślę, że to pierwszy po prostu zestaw pójdzie. Po prostu napiszcie komentarz, zostawcie ocenę po prostu i to pójdzie do Was. Reszta nagród, które tam Elfik sobie już tam szykuje, pewnie rozdamy gdzieś na jakichś social mediach oraz różnych innych, na streamie, social mediach, różnych innych takich rzeczach, więc jak najbardziej po prostu Was zapraszam.
I streamie.
Mam nadzieję, że mnie w ogóle widać i wszystkich tutaj, więc to jest autentycznie w sumie, jakby tak nie patrzeć, to jest pierwszy prezent, który otworzyliśmy w te święta, więc bardzo dziękujemy tak naprawdę za to, że tutaj podesłano nam ten sprzęt.
No.
Dziękuję za możliwość zrealizowania tej akcji, która w sumie, nie wiem, no dla mnie to taka spoko sprawa. Jeżeli każdy coś z tego dostaje, to myślę, że jest to fajna rzecz.
Tak.
No nic, moi drodzy, dziękuję Wam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarz, zostawcie ocenę i kot, zobaczcie, kot już...
Kot też przyszedł sprawdzać. O, kot wam. O!
Koci gnoju. Koci gnoju, co zrobiłeś? Koci gnoju, wracaj tu. I co zrobiłeś, no?
Boże, jak on będzie w święta mówił ludzkim głosem, to ja się boję.
<laughs>